Najlepsze miejsce do życia w Polsce, czyli Białystok. Dzisiaj testuję sobie nową kamerę. Kupiłem sobie DJI Osmo Pocket 3 w całym zestawie i przy okazji nagrywam Wam kolejne kryptowaluty w plenerze. Dzisiaj mam zamiar, poza tym, że pokażę Wam, dlaczego Białystok jest najlepszym miejscem do życia w Polsce, a może i na świecie, dodatkowo opowiedzieć o kryptowalutowych, o nadchodzących wyborach, o tym, co się dzieje w Bitcoinie i tak dalej. A o tym zobaczyć, słuchajcie, będę musiał też się wybrać na Dojlidy, bo jak zobaczycie to, co tam zrobili, to Wam kopara opadnie, a przy okazji wyjadę też za Białystok i będą też Sowlany, także będzie grubo. Przy okazji jeszcze, gdzie jestem? No centrum miasta, Pałac Branickich, tutaj kraty, zaraz Wam pokażę, jakie nam tu palmy posadzili i ogólnie będzie fajnie. Także jest gitara, jest gitara, czekajcie, coś mi kamera wariuje, także chwila, moment. No dobra, już naprawiłem kamerę, także można powiedzieć, że jestem w Parku Planty w Białymstoku. Słuchajcie, zaraz pokażę Wam, co tu się zmieniło. Muszę przejść kawałek, bo to chwilę zajmie. To pokażę Wam, bo to kawałek jest stąd, to pokażę Wam też oczywiście zalew na tym, w Dojlidach został powiększony. No, jeszcze przy okazji, jeśli chodzi o park, to posadzone zostały drzewa, gdzieś tam z Kenii sprowadzane, podobno takie palmy, które są rosną też zimą. Już Wam to pokazuję. O, patrzcie, normalnie, kurde, normalnie palmy. Zaraz Wam pokażę, patrzcie. O, normalnie, kurde, palmy posadzili u nas na plantach, nie? Także tylko tu jeszcze prace trwają, także są, o, widzicie, brama zamknięta i w ogóle, także już Wam, dobra, ja robię krótką przerwę, chwileczkę i zaraz będę, jak będę tylko na Dojlidach, to Wam pokażę, jak poszerzyli nam ten zalew, bo jest pięknie poszerzony, fajnie, naprawdę będzie tutaj można sobie, pływać jakimiś większymi łajbami. Dobra, udało mi się dotrzeć na Dojlidy.
Także zaraz Wam to wszystko pokażę, słuchajcie. Normalnie zobaczcie, powiększony zalew jest, jeśli chodzi o Dojlidy. Także pięknie to wygląda. Normalnie od razu lepsze rzeczy. A zaraz Wam pokażę jeszcze, jak to... Patrzcie. Zalew w Dojlidach w Białymstoku. Mówię, Białystok najlepsze miejsce do życia. Zobaczcie. Normalnie zalew powiększony. Także oczywiście plaża też powiększona, ale jakoś tak na razie chyba tutaj słabo jest z tą plażą. Mam wrażenie, że mogliby się tutaj lepiej postarać, bo zwykłe kamienie, no takie jakieś byle co, nie? Mam nadzieję, że się poprawią po prostu, bo no słabo to wygląda. No trzeba jasno przyznać, że słabo to wygląda. Także w każdym razie teraz jeszcze Wam pokażę, słuchajcie, bo nie wiem, czy słyszeliście, że Zaor sprzedał ten złotą, a zaraz Wam pokażę dlaczego, ponieważ pojawiły się nowe tereny deweloperskie, ale to muszę się udać do Sowlan, bo w Sowlanach jest ta górka, tam było kiedyś wysypisko śmieci, tam nasypali sporo i generalnie jest naprawdę grubo. Deweloperzy już powykupowali działki, Narkun tutaj zarządza. Podobno nieruchomości w tamtym terenie, kurde, to są praktycznie w cenach jak w warszawskich. Zaor już się tam buduje. Z tego co wiem, ma być jakiś luksusowy apartamentowiec, ale to zaraz Wam też pokażę. Normalnie sztuczne zalesienie, wszystko, bajery, numery. Zaraz Wam pokażę. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale jestem właśnie w Sowlanach i generalnie zobaczcie, ile tu się wybudowało. A teraz pokażę Wam tą nieruchomość Zaora. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać, co on kupił po prostu, żebyście widzieli. Czekajcie, obrócę się tutaj. Moment. Tu jest kolejny zalew oczywiście. I muszę teraz tutaj obrócić kamerkę i zaraz Wam to pokażę, nie? Jak się obróci, patrzcie, to może tam na górze będzie widać. Tam na tej górze w Sowlanach właśnie nabudowało się. Już deweloperzy nakupili terenu. Słuchajcie, z wodospadami. Ekskluzywna posiadłość, nie? Zaraz może mi się uda zooma. W 4K to jest, to może będzie widać tam. Za tymi palmami, tam u góry, z wodospadami, normalnie bajery, numery. Ja może zobaczę później cyfrowo, to powiększę. Także Sowlany żyją życiem, podobno mają być dołączone do Białegostoku. Także generalnie grubo, nie? Grubo jak cholera. Dlatego złotą sprzedał, bo po co w tej złotej mieszkać, nie? Dobra, wiecie co? Ja wracam do centrum Białegostoku i będę nagrywał dalej. Chciałem Wam tylko pokazać. No i co? Widzimy się za chwilę.
A tak naprawdę, jeżeli ktoś jeszcze się nie zorientował, to oczywiście jestem w Nicei. Byłem zaproszony na event TGE Zondy. A tak naprawdę, jeżeli ktoś jeszcze się nie zorientował, to jestem oczywiście w Nicei. Zostałem zaproszony na event TGE Zondy, który był oczywiście w Monako. Macie parę widoków fajnych. Jakiś tam ryneczek. Wąskie uliczki francuskie oczywiście. Muszę wyłączyć zooma, tylko powiększenia zrobić. Okej, teraz powinno być. No, tu jakieś przejścia podziemne. O, i rzeczy. Bardzo piękne miasto i co ciekawe, nie wiem jak to wygląda, ale nie widzę, żeby było tutaj jakoś niebezpiecznie. Przy okazji testuję tą nową kamerkę, czyli DJI Osmo trójkę z tymi face trackami i tak dalej, i tak dalej. Także jest fajnie. No a już teraz na poważnie, wracając do tematu kryptowalut i tematu Bitcoina samego. Na początku może to, co gdzieś tam obiecałem, czyli wybory w Stanach Zjednoczonych, bo nie wiem, czy widzieliście, ale sraczka, która się pojawiła, no bo wiadomo, że nie ten kandydat wyborczy, niewyborczy i innych, jest ogromniasta, ogromniasta po prostu sraczka. Nie wiem dlaczego. Już jest argumentum ad Hitlerum, także porównują jakieś dziwne do słynnego akwarelisty. Dziwna sprawa, nie wiem po co i na co. Przecież to jest głupota kompletna. No ale jest jak jest, nie? Także tak to wygląda. O, tu jeszcze jakaś taka uliczka francuska. O, któryś z widzów już pisał do mnie, żeby tam sobie pozwiedzać coś i tak dalej. Ja niestety wczoraj przyjechałem, dzisiaj wracam. Człowiek czasu nie ma. Także trzeba, jak to się mówi, no tylko że ja chyba idę nie w tą stronę, co trzeba, bo miałem iść w drugą stronę. Dobra, może pójdę tą uliczką, a później sobie wrócę, bo to jest jakieś stare miasto, jakieś tam pierdoły, trzeba będzie coś zjeść. Życie toczy się tu spokojnie, aczkolwiek powiem wam, że człowiek tak sobie tu chodząc bardzo Polskę docenia, nie dociera. Docenia człowiek Polskę ze względu na to, że co prawda jest tu czysto, to trzeba jasno powiedzieć, jest czysto, dobre żarcie. Jadłem chyba drugiego najlepszego tatara. Wczoraj zjadłem tatarka, naprawdę rewelacja. I trzeba przyznać, że jest gitara. Ale można powiedzieć, że i ceny były przede wszystkim. Naprawdę jestem zaskoczony. 300 gramów tatara, pełen bajer, pełen wypas. Jeśli chodzi o język angielski, nie ma problemu, żeby tu się porozumieć. Chociaż jeśli chodzi o Bolta, bo ile w samym Monaku Bolt nie funkcjonuje, to o tyle w Nicei bez problemu są Bolty i Ubery, to dopiero trzeci kierowca potrafił trafić. Tu jest dużo, mi to przypomina troszeczkę Kraków. Dużo jest jednokierunkowych uliczek zatłoczonych. No i kierowcy, jak jakiś gdzieś tam pochodzi, nie wiadomo skąd i nie wie oczywiście co i jak, no to No to powiedzmy, że ma problem z <clears throat> trafieniem. No, o, tu jest jakiś Pałac Sprawiedliwości. Palais de Justice, czy jak to tam się czyta. Zaraz Wam pokażę. O, jest tutaj. Jest tutaj. Także fajnie to wygląda. No, turystycznie mi się tu podoba. Tu mamy ten, a tu jest ten Pałac Sprawiedliwości. Trzeba uważać, żeby tu żaden samochód nas nie rozjechał, nie? O, patrzcie. Fajny bajer. Także to jest to. Ale wracając jeszcze do wyborów w Stanach Zjednoczonych, to generalnie... O, jest żandarmeria francuska. To jest generalnie fajnie. Ładne miasto, patrzcie. Są te słynne, słynne hasła tam u góry. Zaraz może mi się uda to powiększyć. Mam nadzieję, gdzie to jest to? Liberté, égalité, fraternité. I weźmy tutaj. Jeszcze nie obsługuję tej kamery dobrze. Powiększa. Nie wiem, czy to widać. Kurde, nie widać. Musicie mi jeszcze chwilę dać. O, tam. Zresztą w 4K powinno być widać, nie? O. Są, nie? Widać. Widać, teraz widać, trochę widać, teraz nie widać, nie? <laughs> Dobra. Powiększenie. Muszę tu się przyzwyczaić. Przydałby się, kurde, jakiś pilot do przestawiania tych funkcji. Albo może jakiś voice tracking. Także jest spoko. Wracając do wyborów, sraczka jest niesamowita. I oczywiście tam różne argumenty padają i tak dalej, aczkolwiek prognozy też są niesamowite, bo mówią, że Wesley rzucił, że <laughs> w Sylwestra 100 koła, czy 120. Standard Chartered rzucił hasło, że 200 coś, nie? No po prostu ekstremalne. Oczywiście wy powinniście podchodzić do tego ze spokojem. Bitcoin i tak zrobi swoje, ale trzeba po prostu... O, tutaj nie wiem, czy widzieliście, o, pan sobie w stroju. Dzisiaj pogoda białostocka, 14 stopni. Chociaż tu jak na listopad. Ja się cieszę w sumie, że jestem tutaj w jakimś tam, powiedzmy, czasie takim normalnym, w październiku pod koniec, a nie w tym. A nie w jakimś innym miesiącu. Zaraz zobaczę. O, można, okej. Chyba sobie zaraz przedłużkę do gimbala zamontuję. Będzie mi wygodniej nieść, bo jakbym był w jakimś takim miesiącu innym, to podejrzewam, że to by było 70 stopni jak w Afryce i byłoby gorąco jak cholera. A tu francuska ulica.
O, widzieliście? Pięknie, ładnie. Czysto w miarę, to jest też plus, że jest w miarę czysto i spoko. No. Także ja osobiście patrzę, oczywiście to, co mówiłem już wielokrotnie, ja się tu powtarzam kilka kolejnych, ale wszyscy patrzą na te USA i tam coś tam się stanie. Czy wygra Trump, czy Kamala. Zobaczymy. Bitcoin tak zrobi swoje. Bitcoin ma swoje zasady, które po prostu są... Oczywiście, każdy wierzy w innego Bitcoina, tak? Już tu nie będę nawet polemizował. Pozdrowienia dla słynnego Discorda. I tak was, chłopaki, lubię. <laughs> No. Ale jak to się mówi, trzeba po prostu Bitcoin zrobi swoje, a my sobie działamy, nie? Dobra, wiecie co? Ja zrobię taką krótką pauzę, wyciągnę tą przedłużkę do gimbala i generalnie idę tam na ten dworzec, znaczy na tą promenadę, bo nagrywam na promenadzie trochę. Porównanie do gimbala tego, którego miałem wcześniej, czyli to, co miałem GoPro 9 plus ten gimbal, już nie pamiętam, jak on się Zion, no to generalnie jest dużo lżejszy ten cały zestaw i przede wszystkim nie trzeba bawić się w jakieś kalibrowanie, bo to jest straszne pierdzielenie się tych wszystkiego rodzaju kalibracje. Tu jest wszystko zamontowane. Ja tylko sobie skrzyneczkę dokupię z tego DJI-a, bo są takie różne skrzyneczki fajne, które można sobie zastosować. No, wracając dalej do tematu. Bitcoin zrobi swoje. Bitcoina nic nie zmieni. Chociaż niektórzy uważają, że to nie jest prawdziwy Bitcoin. No, ale inni mają inne zdanie. No. Przechodząc sobie do drugiego tematu, to co się działo tutaj na rynku kryptowalut, to oczywiście ostatnio wzrosty. Udało się przebić, już wszyscy wierzyli w ATH, więc pewnie był rynek przelewarowany. No więc było oczywiście, jak to mówią Ślązacy, kaj je pump, tam będzie dump. Stare przysłowie starożytnych Ślązaków, jak to się mówi, od samego Franca Józefa. Więc bo poszło nam w okolice 70 tysięcy, chyba 69 było, już nie pamiętam dokładnie. A później oczywiście powrót, później oczywiście zbicie. No i zaraz było, o, teraz to już będzie, nie? Zaor pewnie dalej wierzy, że będą jakieś spadki. Ja uważam, że jest dobrze, aczkolwiek też uważam, że dopiero przy przebiciu 80 tysięcy dolarów za bitcoina, a nawet wyższych poziomów, dopiero wtedy wróci ta wiara. Na rynku nie ma świeżej krwi, na rynku tak naprawdę kręcimy się we własnym sosie i kapitał tylko przepływa. To do gemów, to do stremów, to do jakichś tam innych rzeczy.
A my się kręcimy we własnym sosie i my po prostu mamy, nie wiem, czy to jest przejście, czy gdzieś wlazłem w jakiś ten, ale chyba jest, no jest. No, także na razie nie ma siły, to trzeba jasno powiedzieć, żeby jakoś mocno, nie ma nowych inwestorów. Tu też na pewno ETF-y troszeczkę skupiły. Też ETF-y skupiły. Bo ludzie bardzo często idą do ETF-ów, chociaż ETF-y powinny skupować 1 do 1. Nie powinno być papierowego bitcoina, ale jak jest, no to tak jak z Tetherem. Nie wiadomo. Nie wiadomo. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Nie? Także trzeba uważać. Tutaj mamy jakieś przejście. O, przechodzimy sobie na szybko, jestem już na promenadzie. Tak tego się przełączam z widoczkiem. O, jestem już na promenadzie. W sumie nie wiem, czy to już jest Morze Śródziemne, czy tu jest jakieś jeszcze, czy tu jest jeszcze jakieś morze inne. Dobra, zmiana widoku w drugą stronę. I chyba zejdę sobie może, o tu ktoś nawet nagrywa też. O, także funkcja Face Track jest fajna. To mi się podoba. Można ją oczywiście wyłączyć. O, a tu chłopaki jakieś nagrywają. No, zaczyna się robić gorąco, pewnie zaraz jakąś bluzę zdejmę. Bo się zaczyna, chociaż może skończę nagrywać, bo tyle. To jest też fajne, że można go postawić i nie ma problemu. Dobra, idę w tym kierunku. W każdym razie, o, jest git. Idziemy dalej. Jeśli chodzi, to właściwie już Bitcoina nie będę Was tu męczył. Teraz o wyjeździe do Szczecina to już mówiłem. Teraz jeszcze, nie wiem, czy widzieliście, że będzie pierwsza gala MMA w temacie tego. Cashify organizuje tak zwane Cashify. No, trzeba wyjaśnić paru naganiaczy. Dużo osób tam się zapisało, z tego co wiem. Może być ciekawie. Nie wiem, kto dokładnie tam się zapisał, bo nie pytałem w sumie, ale jest naprawdę spoko, nie? Jest naprawdę spoko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To mnie też jestem ciekawi. Będę na gali. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. O, tu są jakieś zajebiste schody. Zaraz wam to też pokażę. Tu są jakieś takie zajebiste... A to jest zoom. Czekajcie, muszę uwolnić zooma. I teraz pokazać o tu. I jeszcze raz zooma. O. Patrzcie, jakie zajebiste schody i tam na górę. Chyba tam pójdę.
Tak mi się wydaje, że tam pójdę i zobaczę. Aha, teraz jeszcze nie wykryto twarzy. No to kurde, stary. Jak nie wykryto twarzy, jak twarz jest jak u świni. O. Dobra. Jeszcze raz cyk. I teraz zobaczmy cyk. Już wykryłeś twarz, czy? O. Trzeba wykrycie twarzy. No, te wszystkie funkcje AI są fajne. Pójdę tam na górę, ale to później. Teraz gala. Zobaczymy. Ja zresztą nie ukrywałem tego, podpisałem umowę z Cashify i w tej umowie po prostu mam współpracę marketingową. Jest cały czas trwający konkurs, chociaż być może gdy oglądacie ten materiał, nie wiem, czy uda mi się go wrzucić w sobotę rano, zobaczymy. Ale jeżeli uda mi się w sobotę rano wrzucić, to będziecie przed jeszcze na finiszu konkursu. Oczywiście do wygrania dwie sztabki złota. Bo wiadomo, gold to jest gold. I nie to nie Bitcoin Gold. No, zastanawiam się w ogóle, jak jest przejrzystość wody. Nie, o, tu się ktoś kąpie nawet. Mogłoby być nowe, nie wiem jak to wygląda, kwestia nurkowania. Bo w różnych krajach bardzo różnie. Nie zawsze można się ten... Wszędzie. No muszę tu na górę wejść, kurde. Trochę ta wycieczka schodowa mnie czeka. Wiecie co? A może tak, może ja pójdę na górę i jak wejdę już na górę i przestanę sapać, to wrócę do Was. Jestem już. Fajnie to wygląda, patrzcie. Tu macie morze, a tu macie widok na Niceę, a tu macie widok z góry. No. A nie było aż tak trudno. Się spodziewałem. Jeszcze oczywiście jest jakieś podejście jeszcze wyżej. Także będę się troszeczkę zaraz jeszcze wspinał. Ale chciałem Wam zrobić tylko taką przebitkę właśnie z tego miejsca. Ciekawe, jak mikrofon działa, to jest dopiero dowiem się po fakcie. No, 13 pięter w górę mam już zrobionych. Oczywiście w hotelu też się to liczy tam. Ale tu jest jeszcze wyżej, jeszcze na samą górę. A później schodzę na dół. No, dzisiaj taki troszeczkę krótszy ten odcinek w plenerze, bo to bardziej taki podróżniczy chyba vlog niż to cokolwiek innego. No, jeszcze trochę poruszę parę różnych tematów, ale to tak skrótowo, także mam nadzieję, że się nie zawiedziecie. Doczłapałem się na samą górę. Tam jest lotnisko w Nicei. Nie wiem, czy to będzie widać, chociaż w 4K to będzie widać. Tu macie samą Niceę. No. A ja jestem na jakimś wzgórzu. Trochę jeszcze chwilę pogadamy sobie o krypto. Mówię, taki kryptowlog podróżniczy.
No, nie wiem gdzie tu. Jeszcze pójdę inne miejsce. W każdym razie to, co mówiłem już wcześniej, nowej kasy na rynku nie ma. Świeżej krwi na rynku nie ma. No i generalnie jest problem. Mieszamy się to do gemów, to do skamów, to do coś tam, to do tego i tak dalej. Aczkolwiek widzę też pozytywny aspekt. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy powrócili na kanał Mike Satoshi po dłuższej przerwie. Fajnie jest mieć z Wami znowu kontakt, fajnie jest, że wpadacie, szczególnie na niedzielach. Wiecie, są takie niki ludzi, którzy powiedzmy, jak nagrywasz na YouTube, no to po jakimś czasie przyzwyczajasz się i zapamiętujesz niektóre niki, szczególnie jak ktoś się udziela, no bo wiadomo, że jak nie komentuje, to nie. No i widzę, że niektórzy powrócili po dłuższym, po krótszym czasie, także jeżeli jesteście taką osobą, to zachęcam do komentarza. Napiszcie, po jakim czasie powróciliście do tego, po jakim czasie powróciliście na kanał i tak dalej, i tak dalej. To fajnie będzie z Wami wejść znowu w interakcję. Cieszę się, że jesteście. No, w każdym razie myślę, że to się zmieni. Oczywiście ETF-y, tak jak mówię, trochę część krwi ściągnęły starej, ale może ja ten mikrofon, wiecie co, przewieszę gdzieś tu wyżej. O. O. Tu mam plecak. Teraz będzie chyba lepiej słychać, chociaż jeszcze nie rozkminiłem tego Premiere Pro, jeśli chodzi o ten dźwięk AI. On jakiś taki sztuczny wychodzi. A ja myślałem, że to będzie na zasadzie, że to będzie działało jak kompresor. Podbija dźwięk i generalnie wrzuca, kompresuje, podbija dźwięk i generalnie wylatuje z tego taki płaski dźwięk. Tak jak ktoś miał do czynienia z kompresorem, to wie, jak kompresor działa, nie? O, tu jest na górze jakiś taki park. <laughs> No. Dzieci sobie mają jakieś takie różne zajęcia i tam dalej. Fajne sprawy. No dobra. Świeża krew. Tu mam zaraz może widoczek kolejny Wam pokażę. Z drugiej strony na port. Może uda mi się. Niektóre jachty, które tam stoją. Oczywiście w Monako jest jeszcze bardziej na bogato. Co ciekawe, w Monako uważajcie, gdybyście byli, żeby roaming zapiąć na sztywno do francuskich, bo monakijskie, szczególnie jeśli chodzi o transmisję danych, tak jak patrzyliśmy, to 100 kilobajtów w Monako kosztuje naście złotych. No wiadomo, że tam nie mieszkają biedni ludzie w większości, no ale dobrze, że sieci komórkowe wprowadziły coś takiego, że jest blokada, że tam wydacie 200 czy 400 złotych i więcej wam nie ściągnie z karty, no bo no mówię, jeśli chodzi o Monako, to mówię, tam jest jak za zboże. No jak jesteście miliarderem, no to tam <laughs> nawet 12 złotych za 100 kilobajtów to nie jest problem, nie? Ale przy jakichś większych tych, no to masakra. Dobra, pokażę wam teraz ten port.
Patrzcie. No takie stateczki malutkie sobie tutaj stoją, nie? Szczególnie ten wycieczkowiec, może uda mi się go powiększyć. O, patrzcie. Jeszcze na dwukrotnym zoomie tutaj przejedziemy. O, nie ma, patrzę, nie ma tutaj możliwości. O, fajnie to wygląda, nie? No ale tak jak patrzyłem, to powiedzmy te mniejsze jachty to już jest jakieś 30 milionów złotych, a podejrzewam, że ten to już jest w setkach, nie? Także włączyło tego face. O, jest. Chwilę zajmuje. No, także pięknie jest. Super. Zaraz będę schodził na dół, bo nie chce mi się. Tam nawet jakieś są zapiekanki. Jak zapiekanki, to wiadomo od kogo. Zobaczymy, czy to tam jest. Może coś bym skonsumował. No, w każdym razie za jakiś czas pochwalę się pewną rzeczą, ale to dopiero za jakiś czas, nie? To trochę czasu jeszcze, jak to mówią, trochę jeszcze wody w Wiśle musi upłynąć, czy tam gówna, czy tam czegoś innego, żebym się tym pochwalił, ale jestem na dobrej drodze. I nie chodzi o żadne współpracę czy coś takiego, nie? Także to. Ściągnę sobie jeszcze plecak, żeby tu... O, powiem Wam, plecak mam z NeoTools. Dostałem go za te punkty w Orlenie, nie wiedziałem co wziąć. I bardzo fajny plecak, bo to jest plecak narzędziowy generalnie, ale jest bardzo dużo. Są dwie duże kieszenie plus mnóstwo tam małych, większych, mniejszych. I cały sprzęt elektroniczny, taki typowy jako bagaż podręczny na lotnisko, bo tutaj miałem też rejestrowany, wiadomo. Jako bagaż podręczny na lotnisko to jest super sprawa. Bardzo fajna. No. Co ciekawe, zauważyliśmy jedną rzecz, że są też gołębie, są takie jak i normalne jak u nas w Polsce. Są te jasne gołębie, ale są też takie czarne. Nazwijmy to gołębie. Nie są oczywiście czarne, czarne, ale są takie jakieś, no, ciemniejsze. Nie wiem, czy to jakaś inna odmiana, czy u nas nie ma ich i tak dalej. No. Ech, dobra, wiecie co? Jeszcze nagram jakąś przebitkę, jak zejdę na dół. Patrzcie, kogo ja tu spotkałem. Człowiek z człowiekiem się nie zejdzie, a czy góra z górą, patrzcie. Prezes, prezes, tu jeszcze dwóch prezesów. O, proszę bardzo. Czekajcie, muszę wyłączyć ten face track, bo nie można pokazać ludzi, bo to... Kurde, wyłącz się. O, proszę bardzo, znacie tych panów?
A co ty tutaj robisz?
No, proszę pana, ja tu naganiam.
Aha, influencer vlogger.
A wy? Wasza robota. No, widzieliście? Co za naganiacze, no.
Chleb jeden drugiemu zabiera.
Tak, dokładnie. Chleb. Dobra, jeszcze widok z góry i kończymy ten odcinek. O.
A patrzcie, jaki widoczek z góry piękny. No, także taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dobra, face track włączony, także pozdrawiam wszystkich. Tak jak mówiłem, to był właśnie Białystok. Najpiękniejsze miejsce w Polsce, najlepsze do życia. Cześć!